Witam was widzowie. Po dłuższym czasie stwierdziłem, że powrócę do Lola i zagra- zacznę grać rankingowe. To jest moja... Nie wiem jak długo nie grałem w rankingowe, z, z trzy miesiące albo i więcej, cztery, albo i pół roku, nie wiem.
Witaj w Summoner's Rift.
Więc troszeczkę mam sztywne jeszcze palce,
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
ale też grałem w inne, inne gry. Dalej gram na przykład w, w Grę o Tron. Tutaj zaczęło się dosyć intensywnie ta gra. Zrobiliśmy teraz Leonę. Poszedłem gonić, wróciłem i znowu zacząłem atakować. Udało mi nam się zabić Xina. Draven flashował po y, Caitlyn, ale nam też się udało ją, go zabić.
Pojawiły się stwory.
Dzięki temu zdobyliśmy trzy zabójstwa za jedno zabójstwo, co jest bardzo dobre. Co prawda Lilia jest troszeczkę spóźniona, troszeczkę z many straciła, ale ma dużo H P. Myślałem, czy jej nie pomóc, ale stwierdziłem, że teraz na, na, takiej, na tym takim poziomie już jest e, las, że da, da radę. Tutaj Sion podbiera farmę dla Lilii, ale przez to traci expa na topie. I bo Jax i tak ma priorytet. Tutaj powoli się wymieniamy, tutaj staram się obijać jak najbardziej Dravena i, i wycofywać, żeby zobaczyli, że się boją. Tutaj w ogóle jest Polak, ja też jest Polak, tutaj nie wiem, ale tutaj jest Polak i na lesie też jest Polak, traktorzysta, więc jest dużo Polaków w grze. Albo mi się trafiają, nie wiem. Tu non-stop jest po prostu push i próba odciągnięcia Dravena od farmy, chociaż jest bardzo wyrównana ta farma. A tutaj nie muszę zbijać e, minionów, bo ciągle biję albo Leona, albo Dravena. Na topie na razie spokój. Tutaj widać, tutaj też się wyrównała farma, tutaj równo, tutaj podobnie, delikatnie Lux. Tutaj nie trafiłem stuna, nie wiem czemu, bo najpierw wypuściłem W, dopiero później Q, więc nie wiem czemu tutaj e, troszeczkę się spowolnił skill. Ale cały czas ich wypieramy, nie dajemy. Tutaj próbowałem się kanona tego odepchnąć, ale nie na marne.
Możliwe, że powrócę z częstymi rankedami, ale nie wiem, jak wyjdzie, bo nie mam jakiejś systematyczności w grę. Szczególnie w League of Legends, gdzie komunikacja czasami mnie zabija z zawodnikami, z graczami. Tutaj non stop próbujemy ich zepchnąć. Mają pół H P, czyli Leona ma pół H P. Draven też się troszeczkę boi. Tutaj Sion bardzo mocno puszuje i nawet roamuje na plec, tutaj na zawierzę, przez co Jax straci farmę, a ten wszystko zgarnie prawdopodobnie. Ale zaraz zobaczymy, bo możliwe, że zginie do tego czasu. Ale już, już się, już się rozbija fala. Będzie musiał jeszcze flashnąć, więc bo W stracił. Tutaj ciągle puszujemy. Leona się do mnie wbiła. Staram się z Dravena bić. Się nie udało. Zabiła Caitlyn Dravena. Mi tutaj też się udało przed jej atakiem pokonać Leonę. dwadzieścia parę H P miałem, więc jest ok. Teraz się cofam. Zobaczymy, co u nich jest. E, więc tak, Leona delikatna przewaga dwadzieścia osiem dwadzieścia pięć, Caitlyn bierze przede mną farmę. E, teraz tak, Jax no, ma niełatwą linię, przegrywa w C S-ach dwadzieścia osiem do czterdziestu czterech. Straci teraz tą tego wave'a, bo w ogóle się cofnął bez teleporta. Tutaj Leona została zaskoczona, niestety wyłapała i grała bez wizji, beze mnie. Tutaj spróbowałem wyflashować, ale nie udało mi się zdążyć na, na obronę Caitlyn, więc no, wywrotka była tutaj u osoby z mojej drużyny. Tutaj Jax ostro pod wieżą próbuje wygrywać. Tutaj Lux się wywaliła, no trudno. Ale też była za, za głęboko, bez żadnej... Tutaj jest jakaś wizja, ale ta część w ogóle była nieoświetlona.
Leona zmierza na mida. A ja się teleportuje i sobie powraca do bazy. Tutaj ja wspieram cały czas Caitlyn i idę postawić e, zaraz wizję. Tutaj zapomniałem jeszcze, że mam ładunki, nie? Więc jeden ładunek co najmniej stwierdziłem, że wykorzystam. Zanim w ogóle ten będzie się kolejny ładował, to będę mieć czas za to, żeby sobie postawić wardę. Posta- widać całą rzekę i tutaj e, większość kokpi- e, kokpitu Dragona, smoka. Tutaj uderzyłem wszystkimi skillami w przeciwną bot. E, Sion jest zero trzy zero w ogóle. Tutaj jest atak na Xina. Nieskuteczny. Znowu Lux w złej pozycji, ale prowadzi farmie dwunastoma minionami. Tutaj ostro i non-stop puszujemy. Rozbijamy tą wieżę i już zostały trzy tylko plate'y. A tutaj informują, że chcą wsparcia, więc Xin jest w pobliżu na blue i będzie mógł zejść. My tu oczekujemy, aż ja staram się tutaj głęboko zostać i udawać, że, że mnie nie ma, bo oni będą myśleć, że o, jest tylko Caitlyn, no to ja tu trafiłem wszystkimi skillami. Zastanawiałem, no nie widzimy, że tutaj idzie Swain. Wcześniej, no tutaj zabiłem jeszcze Dravena, nie zdążył nawet ulta użyć. Tutaj niestety zginiemy obaj, ale przez to Lux ma priorytet i już ma siedemnaście przewagi. Troszeczkę tutaj rozwalił, został expo troszeczkę z bota. To się nam rozbije niestety. Xin wraca, ma siódmy poziom do szóstego na linii, więc sporo zabrał linii tego expa na bocie. Ale no Olivia ma trzy zero dwa, więc jeżeli postanowi komuś pomóc, to raczej będzie dużo biła, szczególnie, że już ma maskę i, i worek. Jak ktoś ma worek, to bije dużo.
Ja tu już też mam dwa komponenty. No na tak, taką Leonę podstawą są buty. Szczególnie, że składa dużo dużo tutaj emerów i zdrowia, więc muszę mieć przybicie i szybką ucieczkę. Tutaj znowu Caitlyn była za daleko. Znowu została, została pokonana. Jestem na trzy osoby agro. Będę starał się jeszcze przerwać, ale widzieliście, to nie dosięgnęło, a powinno. Tutaj na szczęście udało mi się trafić. Udało się też wyłapać Swaina, bo zrobił supporta, nie wiedział, nie znał w ogóle pozycji Lilii. Rywali. Tutaj pomagam, niestety zabrałem e, kolejnego killa, ale tego już bez problemu zabrała Lilia. Tu będę starał się pomóc dopuszować i oddaję tą farmę. Idę, żeby dostała jak najwięcej. Bo pamiętajcie, że jeżeli um, jest taka możliwość i macie przewagę nad przeciwną drużyną, to warto dać e, dla, dla twojego strzelca po prostu jak najwięcej expa, złota i tak dalej, żeby, bo to on powinien kierować grę. W tym momencie pomogłem Lili zrobić smoka. Dodatkowo mam statystyki pięć jeden pięć, więc jest bardzo ładnie, a Lilia ma cztery zero cztery, więc to jest idealnie. Tutaj oczekuję, aż oni się popełnią błąd. W tym momencie oni podchodzą bez żadnej wizji. Tutaj zabijam solo e, Dravena. Na szczęście Caitlyn dobiła. Ja to pingujemy, że tutaj jest kula. Ja muszę wyłączyć tutaj czat, bo yy, czat, bo nam przeszkadza. Zasłania nam. No niestety Caitlyn wolała wziąć wiele w zamian za śmierć. I tak ma cztery sześć, więc cztery pięć miała, więc śmierć wiele nie zmieni. No troszeczkę dłużej powraca do bazy przez to, tak, oddała troszeczkę złota, ale to nie jest dużo. Swain stracił czas, bo musiał tu podejść.
Wieża czerwonej drużyny została zniszczona.
Xin to samo, więc mają opóźnioną dżunglę, kiedy Lilia po prostu sobie już biega i już sobie jak wróciła z przedmiotami w tym momencie i ma już dwa przedmioty.
Plus e, Darkseala. A tutaj no tutaj nawet nie jeden przedmiot, prawie jeden przedmiot jest. To jest gen, jest zabójstwo, to jest wzmocnienie. Tutaj Swain postanowił, że jednak obijanie bardzo mobilnej Lili jest lepsze niż wzięcie turetu. Tym bardziej, żeby chyba nie zbił, bo minionów już brakowało. Ale możliwe, żeby wziął. Dobra, tutaj Lux jest napierana przez trzy osoby. Myślę, że będą chcieli tutaj podejść, o właśnie. W tym momencie Leona troszeczkę się spóźniła, ona jest spóźniła dużo szybciej. A tutaj się bije ze Swainem. Swain na szczęście udało mi się go zastunować, ale niestety miał dostępnego flasha. I tutaj ciężarówka została zniszczona, tutaj nie zdążyli osłonić przed R-ką Caitlyn. Jax będzie pushował, chociaż już stracił plate'y, już czternasta minuta jest, ale wzięliśmy dwie wieże, tutaj został jeden plate, tutaj zostały trzy plate'y, tutaj zostały cztery plate'y, więc tak naprawdę mm, mamy dużo lepszą sytuację na mapie niż oni. Tutaj jeszcze Jax szybko niszczy już struktury. E, tutaj mogę troszeczkę cofnąć.
Wieża czerwonej drużyny została zniszczona.
Tutaj mm, założyłem, e, tutaj w ogóle, o, mogę powiedzieć, że e, troszeczkę przyspieszę, bo troszeczkę za daleko doszedłem. O, tutaj troszeczkę przyspieszę, bo chodziliśmy. Przejście. I teraz tak. Tutaj. Tutaj po zabiciu myślałem, że pójdę po Swaina, ale zobaczyłem, że zaczyna na mnie bić Xin. Xin, poszedłem do tego krzaka. Nie wiem jak, skąd wiedział, ale no zaczął uciekać. Tutaj wszedłem i nie zdążyłem go zastrzelić do końca. Ale teraz tak, tutaj trafiłem wszystkimi skillami Leonę. Została zabita.
Wieża czerwonej drużyny została zniszczona.
I tutaj Lilia pokonała bez problemu Dravena, który jest dwa sześć cztery i ma osiemdziesiąt jeden farmy, czyli o dwadzieścia mniej prawie niż Caitlyn. To jest duża różnica. Ja już mam większą, e, większą Większą farmę niż Leona, która zazwyczaj na tym tutaj niestety została złapana na Xina, ale udało mi się uciec. Tutaj Jack poświęcił swojego flasha i dogonił Xina. Ja tu będę chciał wyłapać e, Swaina, ale Swain miał przyczepkę, więc tutaj po prostu zauważył mnie. Szybko on się odwrócił, ja trafiłem tylko dwoma skillami. Nie wiedziałem, że to jest ward. On wziął tutaj, ale jakimś cudem udało mi się tutaj ominąć jego E i nie zabił mnie. Myślę, że jakby trafił E, to już bym był tam martwy. Też mógłby mu brakować troszeczkę obrażeń. On jest dziesiąty poziom, ja jestem dziewiąty, więc całkiem nieźle sobie radzę jak na to, że jestem na wsparciu. Bo w tym momencie mam wyższy poziom niż, niż Strzelec. Tutaj myślę, pingowałem, bo myślałem, że tutaj jest Swain i się nie pomyliłem, tylko że on się przemieścił wyżej wieży. Tutaj jest Swain, próbuje zagrywać to, to popuszować, przez w końcu zniszczyć tą strukturę. Tutaj znowu mm, są we dwójkę i będą w trójkę na midzie, więc ja sygnalizuję, że będę w okolicy smoka, bo to jest aktualny obiekt, który oni będą chcieli przejąć. Tutaj ja wyłapałem Dravena na plecach, niestety moja R K nie fartem nie trafiła, nie odbiła się do Swaina. Tutaj to bym mu bardzo, bardzo dużo im pomógł, bo by
Drużyna niebieska.
poszły tam obrażenia. To ja oczywiście pomogę zrobić smoka. Więc jak w tym momencie puszujemy topa. Yy, bierzemy i zgarniamy Karmę, to pomogę jej tutaj z obrażeniami. Tak puszuję. Teraz my się cofamy w trójkę, nawet w czwórkę. Jax chyba też się wycofa za chwilkę. A chyba wezmę najpierw golemy. Nie, nie było golemów. To jest dość dziwne, bo powinien to wziąć. Miał wolne i miał, nie, nic nie robi. Teraz Leona, nie wiem po co tam stoi, ale cała, cały wave się rozbija. I w tym momencie tam było dwa tysiące osiemset H P. Wieża miała teraz chyba tysiąc dwieście, więc dwa tysiące sześćset H P straciła wieża. To jest bardzo dużo, to już ponad połowa turety uleciała na farmie. Bo się rozbiły dwie fale. Albo pół fali. Teraz ja sobie tutaj odkrywam krzaki i liczę na jakieś wyłapanie.
Teraz wyfleszowałem ścianę w ogóle, ale udało mi się strzelić wszystkimi skillami. Tutaj też W trafiłem. Co jest dużo lepsze niż to, co on zrobił. No Swain jest tutaj tankowator, ma dwa sześćset H P, bije od tysiąc osiemset, więc H P robi, robi to, ma i maskę, i coś rylania. I jeszcze kupił mer merca. Więc bardzo tanki gościu jest. No ale jak jest Lux, Le Leona, znaczy Lilia i Brand w jednej drużynie, no to tu zauważyłem, że gość mnie bije, ale zrobił błąd,
Wybacz tę porażkę.
bo nie zauważył chłop, że ja mam statystyki osiem jeden dziewięć, dał, dał mi zabójstwo, czyli dziewięć jeden dziewięć, co dało mi kolejne złoto. W ogóle za moją śmierć jest pięćset pięćdziesiąt złota, więcej niż za Zexa i prawie tyle co za Lilię. Niewiele mi brakuje. Tutaj Sion zbija tego Demolisha. Tutaj Lilia próbuje gonić ich, ale stwierdziła, że odpuści. Ja, no ja niestety jestem powolny. Tutaj niestety Leona została wyłapana, ja nie byłem w stanie. Tutaj stwierdziłem, że wolę ją odepchnąć. I myślę, że sobie poradził. Tutaj nie wiedziałem, że Lux będzie Lilia. Próbowałem jeszcze pomóc, ale za daleko byłem. Tutaj Jax ginie. Jaxa teraz puszuje. Więc gramy na dwa fronty, na bocie i na topie. Bardzo mocno rozciągnęliśmy tą mapę. Przez co jedna osoba musi postanowić, znaczy musi po prostu mm, odpuszować topa, bo zaraz się tam rozbije cała fala. Zresztą już to, to się dzieje. Stracili czterysta H P. Prawie czterysta, no. To szybko się tutaj pomagamy z Altakszanem.
W ogóle dziwię się, że tak nazwali, bo Akshan jest postać, a Atakhan to potwór. Mieli dziwny pomysł. Tutaj mamy Siona, który idzie do przodu. Puszuje i będzie chciał zgarnąć wieżę, ale tutaj już Jack stoi, więc raczej się od... Zresztą ja też chciałem, stwierdziłem, że pomogę w takim, że zanim się pojawi smok, to pójdę, bo smok powstaje za trzydzieści sekund, co go zabijemy, ale przez to, że się cofnął, to stwierdziłem, że nie ma sensu. Tą głupką tutaj zrobiłem troszeczkę błąd, bo wystarczyło wziąć, użyć tego krzacz, tej wizji i dzięki temu zgarnąłbym to na jednego strzała, nie? I to taki... I zyskałbym jakieś cztery pięć sekund na tym.
Wieża czerwonej drużyny została zniszczona.
No tutaj Caitlyn rozpoczęła smoka, więc ja stwierdziłem, że wezmę go na siebie. Zresztą tutaj od, odpychałem Siona, blokowałem go. I ja postanowiłem go, że tak powiem, mm, gonić, więc no ja użyłem tylko W, Q, już nie doleciało, za daleko było i użył ulta. Tutaj Lux próbuje kogoś wyłapać w krzakach w górnej stronie lasu przeciwnika. Odbija całego wave'a. Yy, ja, ja Brandem tutaj ja tutaj siedzę w krzakach i próbuję coś tutaj kogoś tutaj wyłapać, ale no ciężko tylko. Tu nie byłem pewny, czy w ogóle tutaj są, czy tutaj jest wizja przeciwnika, bo nie miałem takiej informacji i nie, w ogóle nie wymieniłem mm, tutaj z Warda nie wymieniłem na soczewkę, co jest błędem. Jeżeli macie taką możliwość i nie zapomnijcie, to zmieńcie. Ja często zapominam. Zresztą ja gram brandem, który jest... Tutaj trafiłem całym combo, dostał bardzo duże obrażenia. Tu jeszcze R-kę zrobiłem i no, wziąłem minionkę odblokował. Ale ja tutaj pomogłem ich wykosić. I teraz no, Lilia rozpędzona bardzo dużymi obrażeniami wskakuje nieźle na drugą osobę. I już lecimy po wygraną. I tutaj Lux jeszcze wieży i używa R-ki, żeby jak najszybciej się dostać do wieży Nexusa.
Inhibitor czerwonej drużyny został zniszczony.
Tutaj Ktoś musiał wziąć agro, to ja to wziąłem. Miałem sto pięćdziesiąt H P, zostało mi.
Czerwonej drużyny została zniszczona.
Ale no, chociaż puszujemy. Czyli wieżę jak czyli Leona chciała do mnie doskoczyć, nie udało jej się. Ja się wycofałem, a oni po prostu to skończyli. Jeszcze zabili tutaj Leona, a Sion zabił Lux.
Przywoływacz się rozłączył.
I tak się skończyła gierka. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem.